To jeszcze jedno pytanie od uczestnika webinarów. Jak dotrzeć do liderów, którzy mają taki szczególnie kontrolujący styl zarządzania? Załóżmy, że kadra menedżerska generalnie jest za tym, żeby wprowadzać kulturę, wprowadzać kulturę odpowiedzialności, ale jest jakiś jeden lider, dwóch, którzy mają taki bardzo kontrolujący styl zarządzania.
Trzeba więcej cierpliwości do takich osób i to już wiele mm, sytuacji u klientów pokazuje, że nie ma co próbować łamać za wszelką cenę kręgosłup takim liderom, którzy mają taką silne poczu- poczucie kontroli. Oni znowu w krzywej Gaussa znajdują się często po roku, dwóch wprowadzania takiej kultury w mniejszości i to, co wydaje mi się jest rolą liderów odpowiedzialnych za kulturę, czyli na przykład członków zarządu, którzy już też się czują bardziej odpowiedzialni za kulturę, kiedy ją wprowadzamy, niekoniecznie tylko i wyłącznie H R-u, to żeby też dostarczać informacje, tworzyć klarowność taką informacyjną, na przykład jakie są też wyniki w pozostałych zespołach. Mieliśmy taki przypadek, że taka osoba bała się iść na urlopy dłużej, bo obawiała się, że no, jakoś wyniki spadną, jak pójdzie na dłużej niż jednotygodniowy urlop, no bo potrzebuje na bieżąco zapewniać realizację różnych zadań, więc to też warto uświadamiać, pokazywać, jak to wygląda z perspektywy firmy szerzej, jak w innych zespołach. I te osoby zaczynają krok po kroku też gdzieś tam nadganiać w tej krzywej Gaussa, przestają być takimi maruda, maruderami, zaczynają doszusowywać do, do pewnej większości. Tylko trzeba pewnej cierpliwości i sta-, stałej informacji, w jaką stronę zmierza naszą, nasza kultura. Wciągać się bez nacisku, bez oporu, bez pobudzania zbyt wielkiego oporu, nie, nie, nie wytykania im ich palcem, że to są, wy jesteście tymi maruderami i wy tu zaniżacie nam wejście kultury, tylko jednak dostarczanie takiej trochę autonomii, popatrz, idziemy, takie są wyniki, w takim jesteśmy etapie, sam podejmuj decyzję, czy zostajesz w tym, jakim jesteś stylu zarządzania, czy chcesz zrobić jakiś krok, na który jesteś gotowy, żeby w kulturę odpowiedzialności wejść. To praca, myślę, że z oporem, dawanie decyzji, wysłuchanie, zrozumienie, dawanie przestrzeni do decyzji.